Dzień dobry, Michał Nowicki, Pasieka Kresy. Dzisiejszy film będzie dotyczył jednego z pszczelarskich mitów. Nagrałem też o tym shortca, ale w shortcie nie da się zbyt dużo powiedzieć z perspektywy jego krótkiej formy. Jeden z naszych obserwujących, komentujących zarzucił nam brak elementarnej wiedzy pszczelarskiej, ponieważ te dyny, siatki do dennic, mianowicie ta jest cięto ciągniona oraz siatki tłoczone, kaleczą nóżki, ucinają nóżki i tak dalej, i tak dalej. Zarzucił też błędy konstrukcyjne tych dennic i wszystko w tym filmie Wam wytłumaczymy. Po kolei. Jeśli chodzi o szufladę ruchomą, ja tego nie stosowałem, ponieważ te rozwiązanie było testowane w pasiece i co? Pszczoły tutaj to ładnie przykitowały, szczególnie w okresie późnego lata, początkiem jesieni, jak to pszczoły lubią, wiadomo, ramki, korpusy, wszystko propolisować, każde dziurki przed zimą, szczelinki. No i wiosną i tak tego się nie dało wyciągnąć. Kolejna sprawa, szybciej, tak się szybciej produkuje, tak robi się więcej dennic, co powoduje, wpływa na koszta i szybszy rozwój pasieki. Kolejny aspekt. My dennic nie robimy tak, że o, sypiamy pszczoły, prawda, do jakiegoś kubełka gdzieś tam, żeby je później ten osyp po prostu pszczeli, który leżą tutaj martwe pszczoły, które nie przeżyły nam zimowli. Około jest to szklanka, półtorej szklanki zazwyczaj. Zdarzają się też większe osypy, ale to świadczy o jakimś czynniku. E, na przykład myszy w ulu gdzieś się dostały, czy jest to po prostu powód jakiejś choroby. Ale my na przykład nie robimy tak, że wysypiamy ten z tej dennicy, wysypiemy osyp i z powrotem wraca do ula. Nie, mamy przygotowany komplet now-, dennic odkażonych, wyczyszczonych. I tak, sypiemy oczywiście osyp do przed jego oględzinami, aby wiedzieć, co w ulu się dzieje mniej więcej. To też dużo mówi pszczelarzowi. Wysypujemy go do e, e, jakiegoś plastikowego pojemnika. Ta dennica, która była przez zimę i sezon używana w ulu, jedzie do odkażania, do czyszczenia, a po prostu dajemy nową odkażoną. Przez to, że są to siatki aluminiowe, ich jedyny minus, że nie można tych dennic wypalać, bo się po prostu stopią. Ale używamy tutaj wszystko ładnie wyskrobiemy, wyczyścimy i spryskujemy je po prostu agroseptem, takim środkiem odkażającym na bazie alkoholu, nie zostawiających żadnych pozostałości, co jest też dla nas ważne. Kontynuując, zaraz Wam coś pokażę. Tutaj mamy tył dennicy, tu są frezy. Tutaj wczesną wiosną bądź Zimą, po pierwszych oblotach, w tych czasach różnie to bywa, jest to około luty, marzec, wkładamy wkładkę z P V C. Jest ona pełna. Tutaj zakrywa nam cały ul w celu poprawienia, poprawienia termiki ula. No i teraz tak, pszczoły latają po pyłek, na przykład na leszczynę, na wierzbę. I tą wkładkę trzymamy dla jasności do początku kwitnienia rzepaku. No i teraz tak, no gdyby ta siatka miała ucinać te nogi, cokolwiek z nimi zrobić, jakoś je poważnie uszkadzać, to gdy my wyciągamy tutaj tą szufladę do czyszczenia, to byłoby widać te nóżki pszczele, jakieś ich kawałeczki, no cokolwiek, ale tak się nie dzieje. Nawet pszczoły, ta siatka nie uszkadza pszczołom koszyczków ani włosków na, na odnóżach, ponieważ mogą przynosić pyłek. Także po prostu jest to kolejny mit powielany, nie wiem kiedy on powstał, jak i gdzie, przez pszczelarzy, co też nie jest prawdą. Ja zauważyłem, że po prostu duża część polskiego pszczelarstwa to tylko mity z mchu i paproci i chyba tym będziemy kończyć ten e, film. Także do zobaczenia i pozdrawiam w kole.